Morawy są jedną z trzech krain historycznych tworzących dzisiejszą Republikę Czeską. W jej sercu znajduje się Ołomuniec, a w sercu tego miasta swoje mecze rozgrywa lokalny klub Sigma. To dość rzadko spotykany przykład ulokowania stadionu tak blisko centrum. Andruv Stadion, będący domem Sigmy Ołomuniec, może pomieścić ponad 12 tysięcy widzów, co stawia go na 8. pozycji wśród największych stadionów w kraju. Nie jest to duży obiekt, ale nowoczesny, stąd od czasu do czasu korzysta z niego reprezentacja Czech. Budowa stadionu rozpoczęła się w latach 30. XX wieku, a dużą rolę odegrał w niej lokalny patriota i przedsiębiorca Josef Ander, właściciel sieci sklepów ASO. To jemu obiekt zawdzięcza swoją nazwę. Oficjalne otwarcie stadionu miało miejsce w 1940 roku, a dzięki swej żelbetowej trybunie głównej stał się od razu miejscową atrakcją. W czasie II wojny światowej charakterystyczna trybuna służyła jako skład amunicji, a gdy była już niepotrzebna, została wysadzona przez żołnierzy Wehrmachtu. Przez kolejne 30 lat kibice zmuszeni byli korzystać z drewnianej konstrukcji, aż w końcu w 1977 roku rozpoczęła się jej przebudowa. Kolejnymi krokami milowymi były prace remontowe przeprowadzane pod koniec lat 90., kiedy to wybudowana została efektowna, owalna trybuna północna. Jej wzorem był słynny Stade Velodrome w Marsylii. W 2010 roku doczekano się odpowiednika na jej południowej stronie, ale już nie tak wysokiej. Zamiast górnych rzędów powstały tam loże VIP, pomieszczenia techniczne klubu oraz około 30 apartamentów. Przez kilka dekad Andruv Stadion był stopniowo unowocześniany. Niektóre inwestycje pokrywane były z transferu ważnych piłkarzy, jak na przykład Pawla Hapala do Bayeru Leverkusen w 1992, Mirosława Baranka do Sparty Praga w 1997 czy Marka Heinza do Hamburga w 2000. Dzisiaj ten obiekt spełnia wymogi UEFA, ponadto jest pierwszym stadionem w Czechach z podgrzewaną murawą. W 2018 roku Andruv Stadion został sprzedany miastu za 145 milionów koron. W tamtym czasie taki ruch miał ustabilizować finanse klubu. Sigma wynajmuje stadion od miasta, co zwalnia ją z pokrywania całkowitych kosztów utrzymania. Obiekt stał się przez to polem sporów politycznych, w których opozycja oskarżała rządzących o marnotrawienie środków miejskich. Andruv Stadion posiada cztery główne trybuny: główną, zachodnią, północną i południową. W 2019 trybuna główna została nazwana imieniem Karela Brucknera, zasłużonego piłkarza i trenera Sigmy Ołomuniec. Andruv Stadion był jednym z gospodarzy Mistrzostw Europy U19 w 2008 roku i U21 w 2015. Na obiekcie grała dwukrotnie reprezentacja Czechosłowacji, w 1991 roku pokonując nawet Polskę 4-0. Z różnym szczęściem kończyły się tutaj spotkania reprezentacji Czech, od ważnych wizerunkowo zwycięstw ze Słowacją, po porażki w eliminacjach do mistrzostw z Danią czy Litwą. Stadion pamięta również ważne spotkania w europejskich pucharach, jak ćwierćfinał z Realem Madryt w Pucharze UEFA, czy finał Pucharu Intertoto Udinese w 2000, czy półfinał z Hamburgiem w Pucharze Intertoto w 2005.
Sam klub piłkarski został założony w 1919 roku jako FK Hejcin Ołomuniec. Kilkakrotnie zmieniał nazwę. Sigma pojawiła się dopiero w 1966, kiedy to sponsorem został największy czeski producent pomp. Jak dotąd nie udało się wygrać mistrzostwa kraju, a największym sukcesem pozostaje zdobycie Pucharu i Superpucharu Czech w 2012 oraz ćwierćfinał Pucharu UEFA w sezonie 91-92. W historii klubu przewinęło się wielu wybitnych zawodników, takich jak Michal Kovar, rekordzista jeśli chodzi o liczbę występów, Michal Ordos, najlepszy strzelec, Radoslav Látal, Radim Kucera, Paweł Hapal, Roman Hubnik, Marek Heinz czy Tomáš Ujfaluši. Najdroższym transferem w historii klubu było przejście Tomasa Kalasa do Chelsea za 6 milionów euro. Na koniec kilka ciekawostek. W latach 1950-1993 władze komunistyczne zdecydowały, że stadion będzie nosił nazwę Miru, co oznacza stadion pokoju. W 1997 stadion mocno ucierpiał w czasie powodzi. Na szczęście szybko udało się doprowadzić go do pełnej funkcjonalności. Tyle na dzisiaj, dzięki za uwagę i odsyłam do innych materiałów na kanale.